Hej wszystkim, witam Was po przerwie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym poruszyć dosyć delikatny temat body positivity, czyli ruchu ciałopozytywności. No i jest to coś, co chodziło mi po głowie już tak naprawdę od dobrych paru miesięcy, ale tak jakoś zwlekałam, no bo właśnie jest to taki temat, który może budzić skrajne emocje, może mieć zwolenników, może mieć przeciwników. Ja dzisiaj raczej skupię się na tych negatywnych aspektach, dlatego zdaję sobie sprawę z tego, że niektórym może się to nie spodobać, no ale niestety, mimo wielu plusów, które body positivity ma, ma on również sporo minusów i dzisiaj to na tym właśnie chciałabym się skupić. Są takie rzeczy, które moim zdaniem niestety poszły w złym kierunku, a raczej idą od kilku lat w złym kierunku, przez co ten ruch mocno traci. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to zapraszam Was do oglądania.
Krótkie info przed rozpoczęciem. Światło w tym filmie niestety zmieniało się po prostu jak sinusoida. Raz jasno, raz ciemno, raz pomarańczowo, raz niebiesko. Starałam się z tym coś zrobić. Wyszło jak wyszło, także wybaczcie, no niestety takie są uroki nagrywania w busie przy zmiennej pogodzie. Raz zachodziło słońce, raz wychodziło, więc wygląda to tak, jak wygląda.
Na początek wyjaśnimy sobie, czym w ogóle jest ruch body positivity i jak powstał. Body positivity to ruch społeczny uznający, że każdy człowiek powinien mieć pozytywne wyobrażenie o własnym ciele oraz zwracający uwagę na sposoby, w jaki społeczeństwo prezentuje i postrzega cielesność. Skoncentrowany jest na akceptacji wszystkich ciał bez względu na rozmiar, kształt, kolor skóry, płeć i zdolności fizyczne, jednocześnie kwestionujący współczesne standardy piękna jako niepożądany konstrukt społeczny. Ruch opowiada się za zmianą nastawienia do takich czynności jak ćwiczenia, diety czy usługi beauty. Zwolennicy skupiają się na docenieniu funkcjonalności i zdrowiu ludzkiego ciała, a nie cechach jego fizjologicznego wyglądu. Co do tego ostatniego zdania będę miała pewne zastrzeżenia, dlatego że niestety, ale w ostatnich latach trochę się tutaj pozmieniało. Ruch ten wywodzi się z powstałego w latach 60. XX wieku Fat Acceptance Movement, czyli ruchu, który sprzeciwiał się poniżaniu i dyskryminacji osób otyłych. Miał na celu zwrócenie uwagi na to, że nie rozmiar czy wygląd są najważniejsze i nie powinny wpływać na stosunek do osób o większych rozmiarach. I tak to funkcjonowało przez lata, aż w 1996 roku powstał oryginalny ruch Body Positivity, który został założony przez dwie kobiety, Connie Sobczak i Elizabeth Scott. I one założyły stronę internetową thebodypositivity.org, skąd właśnie wzięła się ta nazwa ruchu. I bodźcem do założenia tego ruchu było to, że Connie jako nastolatka cierpiała na zaburzenia odżywiania, w które wpadła po śmierci swojej siostry. No i wiedząc, jaka to jest ciężka, wyniszczająca i straszna choroba, chciała po prostu ustrzec, pomóc innym osobom. I ich witryna oferuje różne materiały edukacyjne zaprojektowane tak, aby pomagać ludziom czuć się lepiej ze swoim ciałem, nauczyć się akceptować, równocześnie odwracając uwagę od utraty wagi poprzez niezdrową dietę czy obciążający wysiłek fizyczny. I jednym z takich podstawowych założeń była edukacja dotycząca nie tylko akceptacji, ale właśnie również odpowiedniego sposobu odżywiania, dbania o swoje ciało i zdrowie bez takiej presji z zewnątrz. Niestety ta definicja przez lata nieco ewoluowała i ruch Body Positivity w swojej obecnej formie zaczął pojawiać się około 2012 roku.
Początkowo skupiając się na kwestionowaniu nierealistycznych standardów kobiecego piękna i wraz ze wzrostem popularności ruchu pierwotny nacisk na akceptację wagi zaczął się przesuwać w kierunku przesłania, że wszystkie ciała są piękne i musimy kochać je takimi, jakie są. Oczywiście tutaj chcę podkreślić, że ta zmiana dotyczy tylko części społeczności ruchu body positivity, tak, bo jakby są oczywiście osoby, które w dalszym ciągu kierują się tymi podstawowymi założeniami, ale niestety część osób zaczęła właśnie zmierzać w tym kierunku, że trzeba kochać swoje ciało takim, jakim jest, bez względu na wszystko. I tutaj niestety, wbrew pozorom, jakaś taka niewinna zmiana zaczęła przeradzać się w coś dosyć toksycznego, o czym zaraz powiem więcej. I przypuszczam, że po przeczytaniu tej definicji, bez wgłębiania się w temat, większość osób pomyśli sobie, że no super, w końcu pojawiło się coś, co ma na celu normalizację różnorodności i zerwanie z tym, że wygląd jest niemalże w każdej przestrzeni na pierwszym miejscu. Wiele osób na to czekało, na taki głos rozsądku, więc no taki ruch moim zdaniem miał potencjał. Miał, dlatego że no właśnie w ostatnich latach zaczął on trochę zbaczać z tego pierwotnego kursu i moim zdaniem, nie tylko zresztą moim, mocno stracił przez to na wiarygodności. Do tego stopnia, że ja, mimo że jak najbardziej jestem za właśnie tą różnorodnością i za akceptowaniem jakby każdego, to jednak nie mogę się z nim do końca utożsamić. Jak najbardziej zgadzam się z tym pierwotnym przesłaniem, że ciało to ciało, każdy ma własne, każdy ma inne i jakby nikogo nie powinno to interesować. Tak? To nie jest niczyja sprawa, jak my wyglądamy, tylko i wyłącznie nasza własna. Każdy może mieć swoje zdanie, swoje jakieś preferencje dotyczące wyglądu, tak? Każdy z nas jakieś ma, ale jakby to nie jest niczyja sprawa, jakie te preferencje ma druga osoba, tak? Więc najlepiej to zostawić po prostu dla siebie. I dopóki się w to nie wgłębimy, no to można pomyśleć sobie, no okej, akceptacja jest ważna, jakby nie musimy wyglądać w jakiś tam konkretny sposób tylko dlatego, że ktoś tak chce, że takie są standardy piękna, ale równocześnie, kiedy coś tam się nam nie podoba, no to jakby chyba możemy to chcieć zmienić, tak? Mamy do tego prawo, to jest w końcu nasze ciało. No i tutaj właśnie się pojawiają te schody, bo okazuje się, że jednak nie do końca. Ruch, który mówi o akceptacji, nie do końca akceptuje osoby, które jednak chcą coś zmienić, tak? Zadbać o swoje ciało, o swoje zdrowie, o swoją kondycję. W tym sensie, że ćwiczenia, czy tam sport, zdrowsza dieta mogą sprawić, że schudniesz. Więc to oznacza, że wcale nie akceptujesz siebie taką, jaką jesteś. I tym samym do nas nie pasujesz. To jest właśnie ta logika, która niestety, ale coraz bardziej zaczyna wybrzmiewać poprzez niektórych członków ruchu body positivity. Mimo że pierwotnie tą podstawą była właśnie edukacja dotycząca takiego zdrowego, zrównoważonego dbania o siebie, o swoje ciało, bez względu na rozmiar, bo słuchajcie, no nieważne ile ważysz, możesz jeść zdrowo, możesz ćwiczyć, tak, uprawiać jakieś sporty, nie jest to zarezerwowane tylko dla jakiejś konkretnej grupy osób. Jakby ten ruch miał na celu pokazanie ludziom, że mogą, tak, że no nieważne, że masz rozmiar XL czy masz rozmiar XS, możesz robić to, co każdy inny. Masz prawo robić to, co sprawi, że będziesz czuć się lepiej, że będziesz czuć się zdrowiej, sprawniej i tak dalej, i tak dalej. A spójrzmy prawdzie w oczy, no niestety to, co negatywne, ma większy wydźwięk. I w moim odczuciu to właśnie o tych negatywnych stronach body positivity mówi się w ostatnich latach coraz więcej. I zanim ktoś napisze, że jest to generalizowanie, no to słuchajcie, ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest cały ruch body positivity, że to nie oni wszyscy za tym stoją, natomiast no, jest to całkiem spora grupa osób, które uaktywniają się w pewnych konkretnych sytuacjach, do których zaraz przejdę. No i nie jest to coś pozytywnego, bo to nie jest kilka czy kilkanaście osób, które mają takie, a nie inne poglądy, tylko to są dziesiątki czy nawet setki tysięcy ludzi, które mają wpływ na samopoczucie innych osób, które są właśnie atakowane, bo nie spełniają jakichś tam konkretnych standardów, które ta część body positivity sobie wymyśliła. Idąc dalej, ruch, który teoretycznie dąży do tego, żeby przestać skupiać się na wyglądzie zewnętrznym, cały czas krąży wokół tego tematu, jakby cały czas wałkowane jest to samo. I oczywiście ja zdaję sobie sprawę z tego, że to nie działa tak, że powiedziane zostanie coś raz i już jakby koniec. Wszyscy to zapamiętają, wszyscy będą to wiedzieć i już wszystko się zmieni. I trzeba co jakiś czas jakby przypominać pewne treści, przypominać pewne tematy, bo ludzie zapominają o tym, co było, nie wiem, kilka dni temu, tym bardziej kilka tygodni czy miesięcy temu, więc to jest oczywiste, ale z drugiej strony, jeżeli w końcu mamy zacząć skupiać się na innych rzeczach, to jak mamy to zrobić, jeżeli osoby, które teoretycznie mają nam w tym pomagać, cały czas jednak krążą wokół tematu wyglądu? I tego, że właśnie powinniśmy siebie akceptować w 100%, że nie musimy się dopasowywać, no wszystko fajnie, tylko że jakby to do niczego nie doprowadzi. Można, wiecie, z jednej skrajności wpaść w kolejną, no bo po prostu skupiać się dalej na wyglądzie, tylko w innym kontekście. I dobrym przykładem właśnie takiego, moim zdaniem, toksycznego zachowania niektórych członków ruchu body positivity był moment, kiedy czy to Adele, czy aktorka Rebel Wilson, czy jeszcze wiele innych osób przeszły dosyć mocną metamorfozę, powiedzmy, i schudły. Były one wtedy mocno krytykowane, hejtowane właśnie za to, że już nie wpisują się w te standardy plus size. I wręcz oskarżano je i zwolenników ich przemiany o fatfobię. Fatfobia jest definiowana jako lęk i niechęć do osób otyłych i lub otyłości. Odnosi się również do niechęci do osób, które nie stosują się do społecznej definicji chudy.
Yes, if you work out strictly for appearance-based reasons, you are fat phobic. And before you comment, read the definition of fat phobia.
I podobnie było z piosenkarką i też, co ciekawe, działaczką i twarzą ruchu body positivity Lizą Sparks, która podobnie jak Adele czy Rebel właśnie schudła w pewnym momencie. No i też została całkiem konkretnie skrytykowana przez część środowiska. A ja to widzę tak, że dziewczyna zaczęła się więcej ruszać, zmieniła dietę na zdrowszą i po prostu zrobiła coś, bo prawdopodobnie czuła, że tego właśnie potrzebuje jej ciało, a wylała się na nią fala hejtu, no bo skoro dieta, to na pewno właśnie dlatego, że chciała schudnąć. Jakby nie bierze się w ogóle tutaj pod uwagę, moim zdaniem, tego aspektu zdrowotnego, że może właśnie takie były na przykład zalecenia lekarza, że musisz zrzucić kilka kilogramów, bo nie wiem, zagraża ci jakaś tam choroba. Jakby zdajemy sobie sprawę z tego, że otyłość wiąże się z pewnymi zagrożeniami zdrowotnymi. I to nie jest moja opinia, tak? To jest opinia lekarzy na całym świecie, więc no jakby nie ma to chyba z czym dyskutować, prawda? I uważam, że jakim prawem ktokolwiek ma do niej pretensje o to, że ona po prostu coś zmieniła i wskutek tego na przykład zrzuciła kilka kilogramów. To wygląda tak, że ta zmiana, jakakolwiek najmniejsza zmiana w wyglądzie, jest równoważna z brakiem akceptacji. I w tym momencie dla mnie, jako osoby z zewnątrz, wygląda to tak, że ruch ciałopozytywności wcale u swojej podstawy nie ma akceptacji, tylko taką bierność stałą. Nie możesz zrobić nic, absolutnie nic, co nawet w najmniejszym stopniu zmieni twoje ciało, bo jeśli to zrobisz, jeśli ono się zmieni, to oznacza, że go nie akceptujesz takim, jakim jest i tym samym my wykluczamy cię z grona ciało pozytywnych. Pomyślcie, gdyby dla kogoś bycie częścią tego ruchu było czymś bardzo ważnym, no to strach przed wykluczeniem mógłby powstrzymywać taką osobę na przykład przed, nie wiem, zmianą diety albo przed wprowadzeniem jakiegoś tam wysiłku fizycznego, co miałoby na przykład zmniejszyć ryzyko zachorowania na jakąś chorobę. No jakby to nie jest nic nadzwyczajnego, takie są często zalecenia lekarzy, ale właśnie strach przed tym wykluczeniem mógłby sprawić, że ta osoba będzie się bała, że o nie, jeżeli ja to zacznę robić, to schudnę i jeszcze ktoś mi zarzuci, że zrobiłam to tylko właśnie po to, żeby być chudsza, tak, żeby mieć mniejszy rozmiar. Dla mnie to jest mega niepokojące, że w ogóle coś takiego ma miejsce i przez to, że często krytykowane są właśnie osoby publiczne, no to tego typu opinie zyskują na popularności, a one mogą być bardzo, bardzo szkodliwe. Powiem Wam, że dla mnie to jest trochę taka hipokryzja, bo gdzie się podziały te założenia, że najważniejsza jest akceptacja i skończenie z tą presją, że mamy wyglądać w jakiś konkretny sposób, bo nie musimy się do nikogo dopasowywać. Czy może to jest jednak taka wybiórcza akceptacja dotycząca tego, co akurat nam pasuje? Jeżeli masz rozmiar, nie wiem, M, S, XS, no to nie pasujesz, tak? Bo wpisujesz się w te standardy dzisiejszego świata, tak? Jesteś szczupła, więc nie należysz do grona, nie możesz się nazywać body positivity, bo musisz mieć rozmiar plus size. I oczywiście podkreślam, bo wiem, że w internecie trzeba podkreślać takie rzeczy, oczywiście, że są osoby również szczupłe, które w tym ruchu się udzielają, ale ja w tym momencie, słuchajcie, skupiam się na tej części osób, które osoby szczupłe wykluczają, podczas gdy przecież również osoby szczupłe borykają się z niemiłymi, jakimiś krzywdzącymi komentarzami w stylu, nie wiem, jadłaś coś dzisiaj, skóra i kości, wyglądasz jak jakiś, nie wiem, kościotrup, coś takiego, a to też może boleć, prawda? Są osoby, które chciałyby przytyć, ale nie są w stanie, a borykają się właśnie również z jakimiś krzywdzącymi opiniami na swój temat i uważam, że jakby to nie powinno zależeć od tego <laughs> właśnie, jak dana osoba wygląda. Moim zdaniem ruch ciałopozytywności powinien być otwarty dla każdego, a nie tylko dla jakiejś konkretnej grupy osób, bo w dalszym ciągu buduje to pewne wykluczenia. I spotkałam się też właśnie z opiniami, że tego nie da się porównać, tak, że osoby nawet bardzo szczupłe są i tak na uprzywilejowanej pozycji, że i tak wpisują się w te kanony piękna dzisiejsze i to w ogóle absolutnie nie ma porównania, co przeżywają osoby o większych rozmiarach. Tylko że słuchajcie, czy w takim razie, nie wiem, chodzi o licytację, kto ma gorzej, kogo uczucia są mniej i bardziej ważne? No nie wydaje mi się, bo w takim razie dla mnie to jest osobiście po prostu nic innego jak taka wybiórcza ciałopozytywność, wykluczanie jednej grupy przez drugą, bo ta druga uważa, że ta pierwsza ma lepiej. I tak ma lepiej, więc jakby to my jesteśmy tutaj na pierwszym miejscu, my gramy pierwsze skrzypce. No nie wiem, ja uważam, że jednak te pierwotne założenia, że jest to miejsce dla każdego, dużo, dużo bardziej przemawiają niż właśnie takie podejście, że ty okej, ty już nie okej. No bo czym to się różni od tego, co dzieje się dzisiaj, od tego właśnie wykluczania ludzi? No nie. Uważam, że takie zachowanie jest... Uważam, że coś takiego dużo bardziej szkodzi niż pomaga całej sprawie. I ktoś może pomyśleć, że to są jakieś tam moje wymysły, że to są jakieś odosobnione przypadki, no ale właśnie, no niestety nie. No fajnie by było, gdyby faktycznie to był jakiś tam mały procent, no ale jednak ten problem zauważa bardzo dużo osób i wystarczy sobie po prostu pogrzebać trochę bardziej, to dotrzecie do filmów, do artykułów, które właśnie przedstawiają tą negatywną stronę ciałopozytywności. I ja zanim się zainteresowałam tym tematem, to też mi się wydawało, że wszystko jest super i w ogóle fajnie, że coś takiego działa, ale jak zaczęłam i oglądać, wiecie, filmy osób działających i konta i tak dalej, no to zaczęłam zauważać, że coś tutaj nie gra, że nie jest to tak, jak sobie wyobrażałam. A wracając jeszcze do Adele i absurdu całej tej sytuacji, to wyobraźcie sobie, że ludzie mieli do niej pretensje o to, że nie poinformowała ich o planach dotyczących utraty wagi. Jak gdyby w ogóle musiała się komukolwiek tłumaczyć, w jakim my świecie żyjemy. I ludzie zarzucali jej, że ona przez utratę wagi utrwaliła to przekonanie, że większy rozmiar jest gorszy, dlatego że ona taki miała, schudła, co oznacza, że nigdy nie akceptowała siebie w tamtym rozmiarze, więc musiała to koniecznie zmienić. Podczas gdy w jej przypadku utrata wagi była efektem ubocznym ćwiczeń, które zaczęła stosować, bo pomagały one jej w radzeniu sobie z lękami. Więc to jest właśnie dobry przykład na to, że ludzie zaczynają ćwiczyć albo zmieniają dietę nie tylko dlatego, że chcą schudnąć, ale dlatego, że to im w jakiś sposób pomaga. I słuchajcie, ja zdaję sobie sprawę z tego, że są ludzie i ludzie niereformowalni, ale nie do końca rozumiem, jak ktoś, kto walczy z krzywdzącymi ocenami względem wyglądu, może coś takiego robić drugiej kobiecie tylko dlatego, że zaczęła robić coś dla siebie i w efekcie ubocznym schudła. A nawet jeśli miała w głowie, że schudnie i poprawi się jej kondycja, no to co z tego? Jakby to jest jej ciało i jej sprawa, co z nim zrobi i to wcale nie wyklucza jej z osób, które mówią o ciałopozytywności. Wydaje mi się, że czy to zbilansowana dieta, czy ruch, no po prostu wpływają na nasze lepsze samopoczucie i tutaj nie ma znaczenia, jak wyglądamy, ile ważymy. I oczywiście rozumiem, że jakby ruch ciałopozytywności chce walczyć właśnie z tym, że z tą kulturą diet, takich, wiecie, intensywnych ćwiczeń, że po prostu, żeby się wpasować w kanon dzisiejszego piękna, to musisz być zawsze na diecie, musisz tam cisnąć na siłowni i tak dalej, ale no też bez przesady. No nie można jakby ignorować faktu, że jednak zdrowy, zbilansowany obiad będzie lepszy niż hamburger każdego dnia. Nie jestem tym zszokowana ani nawet speszona, ponieważ moje ciało było uprzedmiotowione przez całą moją karierę. Jestem albo za duża, albo za mała, powiedziała. Jestem albo gorąca, albo nie. I to jest moim zdaniem właśnie ta hipokryzja ruchu body positivity, który mówi o akceptacji każdego ciała bez względu na rozmiar, bez względu na standard, a jednak okazuje się, że i tutaj pewne standardy są, w które trzeba się wpisać. Więc gdzie mamy szukać tej bezpiecznej przestrzeni, w której po prostu możemy czuć się dobrze z samym sobą Czy mamy, nie wiem, rozmiar taki czy taki, czy przytyjemy, czy schudniemy. Wydaje mi się, że to właśnie o tym jest ciałopozytywność, a nie o szukaniu kolejnych ograniczeń, które w dalszym ciągu dzielą ludzi. Byłam ciałopozytywna wtedy i jestem teraz. Moim zdaniem nie jest potwierdzenie tego, jak inni czują się ze swoimi ciałami. Czuję się źle, kiedy ktokolwiek czuje się źle ze sobą, ale to nie jest moje zadanie. Próbuję uporządkować własne życie i nie mogę dokładać kolejnych zmartwień. No i właśnie to jest dobre podsumowanie, to co mówi Adele, że jakby to nie jest jej zadanie, żeby kogoś utwierdzać w przekonaniu, że to czy to jest dobre, bo ona ma po prostu swoje sprawy, swoje problemy i nie jest odpowiedzialna za to, jak ktoś się czuje i jak ktoś się czuje z jej zmianą, bo to jest zmiana dobra dla niej i po prostu taka jest i każdy z zewnątrz powinien to zaakceptować, bo jakby to nie jest nasz interes właśnie jak to wygląda, więc tym bardziej wydaje mi się, że jeżeli nie chcemy być oceniani, to też nie oceniajmy innych, bo nie wiemy, jakie były powody, tak? To, że z góry sobie ktoś zakłada, że druga osoba schudła, bo chciała być chuda, no to wcale nie musi być prawda. To jest właśnie to, co wszczepiono nam gdzieś tam, żebyśmy myśleli, tak? Że wszystko kręci się wokół tego, żeby schudnąć. I rozumiem, że członkowie ciałopozytywności chcą jakby uciec od tego, od tej kultury diet, od tych ćwiczeń intensywnych, tak? Wszystko po to, żeby się wpasować, no ale tworzą kolejny taki standard, do którego znowuż ma się dopasować ktoś, kto chce być ich członkiem, co wydaje mi się, że nie powinno mieć absolutnie miejsca w ruchu, który powinien być wsparciem dla każdego, kto ma jakieś niepewności, które właśnie wynikają z kultury, w jakiej się wychowaliśmy, z tych kanonów piękna, które od lat nam się wtłacza do głowy. Zrzucanie odpowiedzialności na innych nie jest w porządku i ja bardzo bym chciała, żeby każdy z nas akceptował siebie takim, jakim jest, żeby media przestały wpędzać nas w poczucie winy, w obsesję idealnego wyglądu, żeby skończyć ze standardami piękna, które są szkodliwe dla naszego zdrowia psychicznego, ale też fizycznego. Nikt nie powinien być oceniany przez pryzmat wyglądu, tym bardziej nie powinien być przez niego dyskryminowany, nie wiem, obrażany, wyśmiewany, bo jest to po prostu poniżej jakiejkolwiek krytyki, ale nie wybiórczo, tylko zawsze. I jednocześnie też jestem za tym, żeby przestać zakrzywiać rzeczywistość. Oczywiście nie jest tak, że każda osoba otyła musi być chora, nie jest też tak, że każda osoba chuda jest zdrowa automatycznie, ale no tak samo jak anoreksja jest uznana za chorobę, która zagraża życiu, tak samo i otyłość jest chorobą, tak? To jest choroba XXI wieku, która wpływa na zdrowie i może powodować wiele chorób. I to jakby nie jest jakiś tam kogoś wymysł. No i to nie powinno być nic kontrowersyjnego, tak? No bo to jest fakt, tak uznali lekarze, czyli osoby, które się na tym znają. Więc tutaj jakby wygląd absolutnie nie ma nic do rzeczy. Tutaj przede wszystkim chodzi to o ten aspekt zdrowotny, więc o nim nie powinniśmy zapominać. I tak słuchajcie, w odpowiedzi na to, w którą stronę zaczął iść ruch Body Positivity, powstał nowy ruch.
czyli body neutrality, ciało neutralność inaczej. I ciało neutralność to jest ruch, który poniekąd zaczerpnął z podstaw body positivity i promuje on podejście, które mówi, że zamiast skupiać się na kochaniu swojego ciała bez względu na wszystko, warto skupić się na tym, co ono może dla nas zrobić. Więc promuje on akceptację ciała, ale równocześnie również uważność na jego zdolności i cechy niefizyczne, zamiast na skupianiu się na jego wyglądzie. Więc nie ma tego przymusu, że my musimy każdego dnia pielęgnować miłość do swojego ciała, tej takiej powinności, że musimy je kochać, każdy jego centymetr. Ja nawet, słuchajcie, nie wiem, czy to jest realne, żeby tak kochać w 100% swoje ciało, bo wydaje mi się, że zawsze znajdzie się coś, jakaś tam niedoskonałość, której nie lubimy. I być może to wynika właśnie z tej kultury, w której się wychowaliśmy, z tego, że media, marketingowcy żerują na tych naszych słabościach, no ale no trudno, tak jest. I przed nami jeszcze bardzo, bardzo długa droga, żeby to zmienić, więc dlaczego mamy nawet, wiecie, kłamać samych siebie, że my akceptujemy, przecież to i tak prędzej czy później wyjdzie. Być może niektóre osoby mają taką zdolność, że faktycznie są w stanie odrzucić jakiekolwiek, wiecie, te konstrukty piękna, konstrukty społeczne, które właśnie narzucają nam jakiś tam konkretny sposób myślenia, wygląd i tak dalej, ale wydaje mi się, że jednak zdecydowana większość raczej okłamuje samą siebie i to już jest toksyczna pozytywność. To jest w ogóle temat na inny odcinek, ale to jest właśnie takie przekłamywanie rzeczywistości. Nie, że jest w ogóle wszystko super, niezauważanie albo ignorowanie tego, co nam gdzieś tam nie pasuje, co nas uwiera, no bo trzeba być pozytywnym za wszelką cenę. No nie, więc wracając, no ciało neutralność po prostu gdzieś tam pokazuje nam, że okej, nie musisz akceptować wszystkiego, ale chociaż doceniaj to, co twoje ciało już dla ciebie robi, tak? Że możesz, nie wiem, biegać, możesz pływać, możesz dzięki niemu podróżować, tak? Przenosić się, możesz dźwigać reklamówki ze sklepu, możesz prowadzić samochód, nie wiem, czytać książkę, trzymać ją, możesz oglądać piękny świat i tak naprawdę to się najbardziej liczy, bo nie wiem, za 20 lat tego wyglądu już nie będzie. I będziemy wtedy skupiać się właśnie na tej funkcjonalności, więc dlaczego nie zacząć wcześniej? Dlaczego gdzieś już sobie tam nie przekładać w głowie tych schematów swoich i nie zacząć po prostu doceniać tego. Tak samo jak cieszymy się, wiecie, z małych rzeczy, nie wiem, tego, że budzimy się i świeci słońce, a nie pada deszcz, to dlaczego mamy nie zacząć cieszyć się i doceniać właśnie tych małych rzeczy w naszym ciele? Nie tego, że ojej, jak dzisiaj pięknie wyglądamy, tylko ojej, możemy wstać z łóżka, no nie? Możemy iść pobiegać, możemy, nie wiem, pojechać do pracy rowerem i właśnie skupić się na tych możliwościach, a nie wyglądzie. I ważne w ciału neutralności jest też to, że kiedy szanujemy swoje ciało, dbamy o nie, Odpowiednio się odżywiając, ruszając, no to po prostu czujemy się lepiej. A wtedy też łatwiej jest nam po prostu zauważyć i docenić to, jak ono dobrze funkcjonuje. Ciało neutralność jest to filozofia przyjmowania neutralnej postawy wobec swojego ciała, w której oddziela się emocje od wyglądu fizycznego. Ciała nie są ani złe, ani dobre, ani brzydkie, ani piękne. Są po prostu naczyniami, które trzeba pielęgnować i troszczyć się o nie. Na tej grafice fajnie jest zobrazowana ta różnica między ciało pozytywnością i ciało neutralnością, także jeżeli chcecie sobie przeczytać, co tam jest dokładnie napisane, to zatrzymajcie teraz i po prostu potem wróćcie znowu do oglądania. Jesteśmy już prawie na finiszu, także niewiele zostało. Reasumując, body positivity na pewno zostało stworzone w dobrej wierze, zrobiło bardzo dużo jakby przez te lata swojej działalności i przybliżyło nas na pewno do tego takiego, powiedzmy, momentu, gdzie faktycznie będziemy w pełni akceptować to, że jesteśmy różni. I nie twierdzę, że dalej tak nie jest, ale no, trzeba przyznać, że popadanie w takie skrajności nigdy nie kończy się dobrze. Na pewno jest mnóstwo osób, które dalej jakby pielęgnują te wartości, które ten ruch miał u swoich podstaw, które nie wykluczają innych, które jakby zostawiają tą decyzyjność dotyczącą tego, że możemy robić, co chcemy ze swoimi ciałami, które jakby nie wymyślają żadnych standardów, w które trzeba się wpisać, bo przecież nie o tym jest ten ruch. No ale niestety jest też ta druga grupa, która rzuca cień na to, co body positivity wypracowało przez lata, przez co wiele osób się od niego odwraca, przez co ja nie mogę się z nim utożsamić, bo po prostu ćwiczę, bo staram się zdrowo odżywiać, staram się utrzymać szczupłą sylwetkę, bo w takiej czuję się dobrze i nie wiem, nie wykluczam w przyszłości jakichś zabiegów estetycznych, więc no to nie jest coś, co jest dla mnie, bo ja nie akceptuję siebie 24 godziny na dobę i biorę pod uwagę to, że ewentualnie mogę chcieć coś zmienić i uważam, że nikomu nic do tego. Jestem, tak jak mówię, za akceptacją, nie interesuje mnie, jak inni wyglądają, uważam, że każdy zasługuje na szacunek i ocenianie kogoś i właśnie traktowanie kogoś poprzez to, jak ta osoba wygląda, jest po prostu dla mnie nie do przyjęcia. Dlatego no, z jednej strony myślę, że jestem ciałopozytywna, ale nie w tym takim kontekście, jakim jest dzisiaj to często promowane. Mi osobiście zależy na takiej równowadze, tak? Na tym, że zdaję sobie sprawę z tych rzeczy, które lubię, ale zdaję sobie sprawę również z tego, czego nie lubię. I wydaje mi się, że mam do tego prawo, każdy ma do tego prawo, nie muszę lubić wszystkiego w sobie. Wydaje mi się, że nie o to chodzi i być może to jest wpływ mediów, a może po prostu moje własne preferencje, tak, bo to, co robię, robię dla siebie, a nie dla innych, nie robię tego, żeby się wpisać, tylko po prostu robię to, bo podoba mi się to czy tamto. I mimo tego, że są jakieś tam niedoskonałości, rzeczy, które mi się nie podobają w moim ciele, to i tak każdego dnia jestem wdzięczna za to, że je mam, że jest zdrowe, że funkcjonuje, że po prostu dzięki niemu mogę robić tak wiele rzeczy. I tak naprawdę myślę, że właśnie ten balans jest w całym tym temacie najważniejszy. Nie trzeba utożsamiać się z tym czy z tym ruchem. Możemy po prostu uważać sobie, mieć swoje zdanie i jakby to nie ma najmniejszego znaczenia. Uważam, że zmiana zaczyna się w naszych głowach i dopóki my nie znajdziemy sobie takiej równowagi najlepszej dla nas, dopóty właśnie będziemy wpadać ze skrajności w skrajność, no bo nie będziemy wiedzieli, gdzie jest to miejsce, w którym powinniśmy powiedzieć, ok, tutaj jest mi dobrze i już jakby nie chcę się w to bardziej na przykład zagłębiać, bo po prostu mieli swoje zdanie i kierowali się tym, co czujemy i tym, co jest dla nas najważniejsze. Okej, to by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie, czy w ogóle wiedzieliście o tej drugiej stronie ruchu body positivity. Są tutaj oczywiście też inne aspekty, które mogłabym poruszyć, ale wydaje mi się, że ten film by był za długi, więc skupiłam się po prostu na tym, co moim zdaniem jest najważniejsze. No ale też zastanawiam się, jakie jest wasze zdanie, także piszcie w komentarzach. I jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!